Cześć, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i tutaj na YouTubie prowadzę kanał, który jest poświęcony właśnie relacjom. Jeżeli interesuje Cię taka tematyka, a nie jesteś jeszcze subskrybentem mojego kanału, to zrób to teraz, tak żebyś nie zapomniał. Subskrybuj mój kanał. Na dziś miałam przygotować dla Was trochę inny materiał. Myślałam, że ciekawym tematem może być przyciąganie miłości do naszego życia i wpływ pozytywnego nastroju, pozytywnych emocji, pozytywnych myśli właśnie na otwieranie się na miłość. Ale wtedy pojawiła się w mojej głowie taka czerwona lampka. Nie zrobię tego, póki nie opowiem Wam o pewnym takim toksycznym zjawisku, które występuje często w środowiskach związanych z rozwojem osobistym. I to jest takie narzędzie, które jest wykorzystywane często przez toksyczne osoby, przez takie osoby, które chcą nami manipulować i przez osoby o rysie narcystycznym. Mowa o toksycznej pozytywności. I dlaczego tutaj powiedziałam o tym, że często się to pojawia w środowiskach związanych z rozwojem osobistym? Jeżeli trafiłeś na mój kanał, to całkiem prawdopodobne, że coś z rozwojem osobistym masz wspólnego. Poszukujesz takich informacji, więc prędzej czy później natknąłeś się pewnie na koncept prawa przyciągania i wszystkiego, co jest związane właśnie z prawem przyciągania. W bardzo dużym skrócie i w bardzo dużym uproszczeniu, i teraz dlaczego to zrobię też w bardzo dużym uproszczeniu, bo z tego korzystają toksyczni ludzie, z uproszczeń. Tak to właśnie robią. W bardzo dużym uproszczeniu można by było to prawo sprowadzić do tego, że wszystko, co masz w sobie, przyciągasz do swojego życia. Czyli energia, którą masz w sobie, materializuje się w twoim życiu. Twoje emocje przekładają się na to, co się dzieje w twoim życiu. Więc koncept w bardzo dużym uproszczeniu zakłada koncentrowanie się tylko na tym, co dobre, pozytywne, na pozytywnych emocjach, na pozytywnych wibracjach, na pozytywnych myślach, bo dzięki temu możemy przyciągnąć coś dobrego do swojego życia. Ale uwaga, taki koncept w takim uproszczeniu można bardzo niecnie wykorzystać przeciwko nam. Dlaczego? Dlatego, że przy takim uproszczeniu oznaczałoby to na przykład, że jeżeli pojawia się w naszym życiu coś negatywnego, na przykład choroba, śmierć bliskiej osoby, wypadek albo rzeczy, które wydarzyły się w życiu wielu z nas w 2020 roku, za pośrednictwem pandemii, czyli choroby naszych bliskich, odejścia naszych bliskich, strata pracy, jakiś krach życiowy, rozstanie z partnerem, jest tylko i wyłącznie naszą winą, bo nie postaraliśmy się zbyt mocno, bo byliśmy negatywni, bo mamy w sobie dużo złych myśli albo dużo zła w ogóle, dużo złej, negatywnej energii. Koncentrowaliśmy się na złych rzeczach, na czymś negatywnym i przyciągnęliśmy to do naszego życia. To jest ogromne uproszczenie, ale to właśnie nam robią toksyczne osoby, które wykorzystują jakieś elementy wiedzy o prawie przyciągania i tak naprawdę o psychologii pozytywnej, bo gdzieś to podłoże ma w psychologii pozytywnej, koncentrującej się na mocnych stronach, na pozytywnych, wzmacniających przekonaniach i ich roli w naszym życiu. Natomiast widzicie, jaka tutaj jest, jakie tutaj mamy pole do nadużyć, no bo skoro jesteś tym, co przyciągasz, przyciągasz to, czym jesteś, to jeżeli w twoim życiu przydarza się jakaś tragedia, zostałeś chociażby zgwałcony, zgwałcona, no to jest twoja wina, bo przyciągnąłeś to zdarzenie. Jeżeli zostałaś okradziona, to znaczy, że pomyślałaś w pewnym momencie na przykład o tym, że zostaniesz oszukana przez innych, że zostaniesz okradziona. W pewnym momencie twojego życia taka myśl pojawiła się w twojej głowie i ona się teraz zmaterializowała, więc to jest twoja wina. I teraz osoby, którym taki koncept może być na rękę, mogą wykorzystać to do mieszania nam w głowach, do robienia nam w głowach papki. Mogą nadużywać swojej pozycji, swojej władzy, swojego autorytetu, robiąc nam przy okazji krzywdę i tłumacząc to na koniec tym, że wina jest w tobie. Zaczęłam od środowisk rozwoju osobistego, ale niestety jest to bardzo częste, że właśnie w takich środowiskach pojawiają się osoby, które widzą siebie w roli guru, jakiegoś autorytetu, mentora. Zdarza się też niestety, że trafiamy do kogoś po pomoc, do mentora, psychologa, psychoterapeuty, coacha i ta osoba ma jakieś nieprzepracowane sprawy w sobie albo ma rys narcystyczny i wykorzystuje właśnie taką toksyczną pozytywność do tego, by utrzymać władzę nad nami. To oczywiście może wynikać z tego, że ona czuje się w jakiś sposób niekompetentna i uważa, że jej własna wiedza, jej własne doświadczenie i przygotowanie mogą nie wystarczyć do tego, żeby ktoś zaufał jej i ktoś z nią podążał tą ścieżką rozwoju. W związku z tym ona wykorzystuje te mechanizmy do tego, by postawić się na jakimś takim piedestale guru, osoby, która wie więcej, osoba, która posiadła jakąś tajemną wiedzę, osoby, która często jest oświecona, bo sama się w ten sposób tak naprawdę namaściła i w związku z tym może traktować innych, mniej wiedzących, tak zwanych maluczkich z góry. I często wtedy od takiej osoby możemy usłyszeć, że to jest nasza wina, że coś się wydarzyło w naszym życiu, bo my źle myślimy, bo nie chcemy na przykład przejść na drugą stronę mocy i zacząć myśleć inaczej, zacząć myśleć pozytywniej. Koncentrujemy się na negatywach. Zdarza się, że usłyszymy od takich osób, że z nami coś jest nie tak i w ogóle to jesteśmy bardzo negatywni i ciężko jest z nami przebywać i w ogóle ona ma już nas albo on ma nas dosyć, bo jesteśmy męczący w tym wszystkim. To może robić ten taki opiekun duchowy, jakiś przewodnik, ale równie dobrze to może być nasz partner, który w każdej sytuacji, która wymagałaby od niego tak naprawdę na przykład otwartej dyskusji, na argumenty, kiedy brakuje mu tych argumentów, sięga po takie swoje argumenty, z którymi nie da się dyskutować, bo są niemierzalne, bo też ciężko je w jakiś sposób podważyć. W związku z tym ta dyskusja w tym momencie często się kończy. No i bardzo niestety często jest to wykorzystywane właśnie w różnych takich społecznościach, gdzie idziemy po pomoc, gdzie idziemy dlatego, że czujemy się niekochani i tam jakaś osoba, która powinna być przewodnikiem, autorytetem w tej grupie i często jest takim formalnym bądź nieformalnym guru takiej grupy. I to może być guru jakiejś grupy związanej z ruchem filozoficznym czy religijnym, a to może być też, nie wiem, ksiądz, to może być ktoś, kto uczy tantry, albo ktoś, kto uczy jogi, albo tai chi, czegokolwiek tak naprawdę. Wykorzystuje ten mechanizm po to, by nam tłumaczyć złe rzeczy, które nam robi, czyli na przykład mobbing, czyli na przykład jakieś nadużycia takie seksualne, przekraczanie naszych granic. I zdarza się, że będąc w tym nurcie takim pozytywnym, te osoby kierują nas w stronę światła, miłości, wdzięczności i nasze myśli, to co się dzieje bez względu na to, co się dzieje, tłumaczą wolą wszechświata, wyborem miłości. I za to wszystko, co się dzieje, powinniśmy być wdzięczni, a jeżeli nie jesteśmy, jeżeli tego nie rozumiemy, to znaczy, że jesteśmy na jakimś jeszcze początkowym stadium rozwoju, nie tak jak oni, oświeceni. Mam nadzieję, że to, co starałam Wam się przekazać, jest w miarę jasne. Natomiast jakby oparłam się na tych przykładach z różnych grup wsparcia. Ale to się dzieje często w naszych domach. Jeżeli mamy takiego toksycznego, narcystycznego partnera, kogoś w rodzinie, znajomego lub przyjaciela, któremu trudno jest rozmawiać w oparciu o logiczne jakieś argumenty, dlatego że po prostu ich nie ma. Więc jeżeli trafia na koncept związany z pozytywnym myśleniem, z prawem przyciągania, z rolą optymizmu w naszym życiu, no to wtedy często wykorzystuje to jako bardzo szkodliwe narzędzie, które może wykorzystać przeciw nam. Narzędzie, które jest nieweryfikowalne i jeżeli będzie odwoływał się do niego często, to może sprawić, że uwierzymy mu w to, że to z nami jest coś nie tak, że to my jesteśmy źli, wszystko, co złego dzieje się w naszym życiu, jest przez nas. Do tego jeszcze jesteśmy denerwujący i irytujący, bo zakłócamy tej osobie to życie w tej pozytywnej wibracji. I ta osoba właściwie nie wie, dlaczego ktoś taki jak my stanął na jej ścieżce na tym etapie rozwoju, w którym ona jest. Jeżeli takie rzeczy dzieją się w twoim życiu, jeżeli spotykasz ludzi, którzy mówią ci wciąż, że to, co dzieje się u ciebie w życiu, jest twoją winą, bo robisz coś źle, czyli koncentrujesz się nie na tych emocjach, nie na tych myślach, że jesteś negatywny, że jeżeli dzieje ci się krzywda, to sam siebie powinieneś winić za to, bo przyciągasz do swojego życia to, czym jesteś, no to najprawdopodobniej ktoś nadużywa tego rodzaju właśnie wiedzy i daje sobie tym samym władzę nad tobą. I warto, żebyś był tego świadomy. Ale uwaga, taka gwiazdka. Oczywiście warto, żebyś też spojrzał, spojrzała sama na siebie, przyjrzała się sobie, bo może być tak, że to nie dzieje się tak często i ktoś po prostu zwraca ci uwagę na to, mówiąc, że na przykład jesteś negatywny czy negatywna, bo dużo narzekasz, bo koncentrujesz się faktycznie cały czas na negatywnych zdarzeniach i to się nie dzieje od niedawna i to nie jest spowodowane jakąś konkretną sytuacją, tylko tak masz. I przerzucasz to na innych i faktycznie każda rozmowa z tobą jest tak naprawdę słuchaniem o tym, co się dzieje w Twoim życiu źle i to się dzieje już od miesięcy, od lat i się nie zmienia i nic z tym nie robisz. Więc jeżeli tak jest, no to warto się temu przyjrzeć, ale jeżeli jest tak, że jakby wiesz, że zachowujesz się w różny sposób, że czasem myślisz pozytywnie, ale kiedy masz podstawy do tego, no to po prostu nie jesteś zawsze zadowolony z tego, co się dzieje w Twoim życiu. Kiedy wiesz, że słyszysz te słowa w momencie, kiedy krytykujesz czyjeś przekraczanie granic w stosunku do ciebie. Kiedy wiesz, że to jest odpowiedź na to, że ktoś cię krzywdzi i ty próbujesz się obronić, no to wtedy mamy do czynienia z toksycznym zachowaniem i przed tym warto się bronić i z tym warto coś zrobić. Najczęściej po prostu trzeba się wycofać z takiej relacji i taką relację odciąć, zwłaszcza jeżeli wcześniej przekazaliśmy komuś, kto to robi, informację zwrotną, swoją obserwację i on nic z tym nie robi, a wykorzystuje to jeszcze bardziej przeciwko nam. Jeżeli ten materiał uważasz za pomocny, to poproszę Cię, żebyś po pierwsze dał łapkę w górę, skomentował go, bo w ten sposób pomożesz mi dotrzeć do większej liczby osób. No i oczywiście przesyłaj go dalej, udostępniaj go dalej. No i nie zapomnij, by subskrybować ten kanał, zostać tutaj ze mną na dłużej i posłuchać w przyszłości na moim kanale o miłości, o ciemnej stronie miłości, czyli na przykład o zdradach, o rozstaniach, ale też o randkowaniu, o tym, jak budować świadome relacje. Na dzisiaj już to wszystko. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!